Hej wszystkim, tu I Love Orange Juice, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w Jagged Alliance dwa na modzie wersja jeden trzynaście. Dzisiaj bez owijania w bawełnę, od razu sobie zacznijmy walkę.
No i jak widzicie, udało nam się tutaj już yy, załatwić wszystkich przeciwników. dziesięć minut mi to zajęło, w sumie mógłby to być normalny odcinek, ale że skoro przyspieszam to wszystko, to teraz się rozejrzyjmy. Widzicie, na koniec tutaj się oczywiście standardowo męczyłem z jednym skampionym. Chciałem go granatem jakimś dymnym i tam później wejść, nie mogłem znaleźć żadnego granatu dymnego w ekwipunku. W międzyczasie on nam sam tu wylazł. Przejrzyjmy, co my tu mamy. Może niech sam Orange chodzi, bo to on ma kartę klucz jakąś podniósł. Więc myślę, że on najswobodniej będzie się poruszał po tym ośrodku.
Gotcha!
A nie sądzi... O kurwa.
Damn, looks like we got a problem here.
Zaraz wybuchnie. Pewnie albo coś.
Gotcha!
Wybuchnie? Nie.
Gotcha!
Zabezpieczone drzwi. A, bo on znalazł.
Yes.
E, czym tutaj się je rozbrajało? Zobaczmy. Jest, usuń pułapki. Jest, udało mu się, elegancko. A i zobacz, czy tam jeszcze nie ma.
Standing by. Yes.
A ty otwórz kluczem.
Standing by.
Nie ma klucza. Może któryś wydropił, zaraz sprawdźmy. Widzicie tutaj jakiś klucz, o jaki fajny ganik, zaraz go sobie zlutujemy. Gumka, detonator. A żadnej karty klucz nie widzę.
Więc to może do tego jest tam ten klucz. A, bo chyba tutaj leżą te karabinki. Więc to musi być dostęp od naukowca do nich. Patrzcie, ile tutaj lutu, jej.
Understood.
A już będzie miło zaraz to wszystko polutować.
Yes. Standing by.
Tak jest. Halo, panie naukowcu.
Gotcha!
No dzień dobry.
Well, jolly good.
Nie, nie mam czasu, tylko masz mi otworzyć.
Listen here. Good Lord, man, look. I became the head scientist by dil... Oh, shut the bloody hell up. Good Lord. Bloody hell. Do tell me, when
Panie Erneście.
these intruders...
To pewnie jakieś kody są, on żadnej mi ten
You...
karty nie da. Znając życie, ta, tylko kasę.
What's there?
A dużo chociaż?
Nothing.
trzysta.
Got it.
A jak go trzeba tutaj było przekonać, bo średnio pamiętam.
I can't wait. I can't wait. I can't... Bloody hell!
Co on powiedział? Nawet nie zwróciłem uwagi. A, okej. Dobra. Królowa z obiecała mu ochronę, a tu dupa, więc idzie nam teraz otworzyć.
Gotcha!
I tutaj ten pomysł...
Gotcha!
Gdzie on jest? Jest tutaj. Ten pomysł z kampieniem Hejmusa i Air był jednak średnio udany.
Gotcha!
Otwierając te drzwi otworzyłem też tutaj i zaczęli nam wychodzić ze wszystkich stron, ale jakoś tam sobie poradziłem. No otwieraj pan. Tutaj są naprawdę fajne rzeczy.
How can I put this lightly? I'm not a part of this any more than you feel you are. Which you'll find what you want.
No spoko. I tak, zaraz tutaj pokażemy wam coś pięknego. Karabin rakietowy.
Hmm.
Piękne to jest, zobaczcie. To zadaje naprawdę solidny damage. Ma jedną tylko wadę, że można przy, przypisana jest ona do postaci, że na odcisk palca czy coś takiego. Mogę strzelić. Tak, wzór odcisku palca pobrany i teraz tylko Orange będzie mógł używać. Przetestujmy, zaraz wczytam save. A i ma wypierd. No, wczytajmy to z powrotem. Moje najlepsi strzelcy dostaną właśnie tutaj te, te karabinki. Mini rakiety już się w lucie pokazały. Są mini rakiety, okej. One też tam mają jakieś swoje rodzaje. Nie wiem, jak to jest w jeden trzynaście.
Hmm.
Pootwierajmy wszystko.
Hmm.
No i ja się z wami tutaj tym miłym akcentem, fajną bronią pożegnam. Tutaj mogę coś jeszcze otworzyć? Chyba już nie. Dobra. Także do usłyszenia następnym razem. Ja sobie teraz to wszystko radośnie przylutuję. Cześć!